Siedziba firmy DRE. Wpadłem dzisiaj, żeby zobaczyć, jakie nowości przygotował producent. Popularne skrzydła czasami ewoluują. Zobaczcie, skrzydło Sara Eco. To skrzydło drzwiowe z ukrytą ościeżnicą. Model przygotowany do pomalowania w kolorze ściany. Po poprawnym zamontowaniu widoczna jest tylko ta szczelina i klamka. Skrzydło po prostu znika. Oczywiście model wyposażony jest w magnetyczne zamki i ukryte zawiasy. Nowością jest nadruk DRE Print. Może występować w dwóch wariantach, w wersji matowej albo błyszczącej. Sam nadruk może być taki sam z obu stron albo różny. Zobaczcie, tutaj mamy skrzydło ze statku kosmicznego, a po tej stronie głębie oceanu. Oczywiście skrzydła wyposażone są również w ukryte ościeżnice, magnetyczne zamki i ukryte zawiasy. Ciekawe rozwiązanie. Kolekcja Grafi to proste skrzydła drzwiowe z ościeżnicą bezprzylgową. Elementem dekoracyjnym jest grafika wydrukowana w wersji DRE Print. Mamy aż 25 rodzajów grafik. Skrzydła drzwiowe mogą być wykończone w wersji matowej albo błyszczącej. I co więcej, grafika może być taka sama na obu stronach skrzydła albo różna. Zobaczcie, w tym modelu z drugiej strony mamy zupełnie inną grafikę wykończoną w połysku. I dopiero tutaj jest efekt wow. Te skrzydła idealnie nadają się na przykład do pokoju dzieci. Mają magnetyczne zamki, ukryte zawiasy, a krawędź skrzydła drzwiowego wykończona jest czernią. Mam dla Was teraz małą niespodziankę. Wszyscy kochamy fornir. Fornir jest elegancki i nadaje naszym wnętrzom naprawdę ciepłego wyrazu. Stoję przed skrzydłem drzwiowym, które jest fornirowane. Jak myślicie? Napiszcie w komentarz teraz, w tym momencie. Pauza i komentarz. To nie jest fornir, to również jest nadruk. Nadruk w wersji DRE Print, który imituje idealnie fornir. Zobaczcie, jak ładnie składają się słoje. I w tej wersji nadruk jest nie tylko na skrzydle drzwiowym, ale również na ościeżnicy. Najfajniejszą rzeczą jest to, że ościeżnica przy tym nadruku sprawia wrażenie, jakby była wykonana z litego drewna. Zobaczcie, jak ładnie przechodzą tutaj słoje. Mamy oczywiście kilka wersji kolorystycznych i możemy się tym świetnie bawić. W tym wykończeniu skrzydło jest trwałe, a kolor się nie zmieni. Idę dalej szukać nowości.
Model Semi to całkowita nowość. Występuje w dwóch wersjach kolorystycznych, w bieli i w czerni. Mamy skrzydła drzwiowe w ościeżnicy bezprzylgowej i przylgowej, tak jak ta tutaj na ekspozycji. W tym modelu zewnętrzna rama wykończona jest matową folią, natomiast poziome ramiaki są wylakierowane na wysoki połysk. Zobaczcie, w tym lakierze można się po prostu przejrzeć. Poprawimy włoski i lecimy dalej. Ciekawym rozwiązaniem jest to, że pomiędzy poziomymi ramiakami mamy matowe, delikatne przeszklenie. Ten model łączy ze sobą matowe wykończenie i wykończenie na wysoki połysk. Bardzo ciekawe zestawienie. Wszyscy pokochaliśmy styl loftowy. Model Nowa dedykowany jest właśnie do tego typu wnętrz. Mamy dwa wykończenia. Wersję betonową i wersję miedzianą. Możemy mieć skrzydło drzwiowe i opaski i ościeżnice wykończone tym samym materiałem, tak jak jest tutaj w tej wersji betonowej, ale możemy się też pobawić. W wersji miedzianej skrzydło jest wykończone folią imitującą miedź, a opaski i ościeżnice są czarne. Dodatkowo mamy element dekoracyjny w postaci takiego bulaja. W obu wariantach krawędź skrzydła drzwiowego wykończona jest czernią w wersji miedzianej i w wersji betonowej. Sama powierzchnia skrzydła drzwiowego naprawdę imituje beton. Posłuchajcie. Czuć fakturę pod moją ręką. To co? Które skrzydło bardziej pasuje do stylu loftowego? Betonowe czy miedziane? Ja wybieram beton, bo jestem architektem. Wszystkie modele i nowości marki DRE znajdziecie w katalogu. Polecam ja. Duży i mały.